Witam Cię w ten, mam nadzieję, piękny majowy dzień. Chciałem Ci dzisiaj bardzo krótko, dosłownie minutkę, dwie, opowiedzieć o czymś, o czym już mówiłem w poprzednim wideo, natomiast zakładam, że niekoniecznie musisz oglądać każde z nich, więc chciałem po prostu do Ciebie bezpośrednio o nadarzającej się okazji. Jeżeli jesteś zainteresowany albo zainteresowana, to na pewno bardzo na tym skorzystasz. Chodzi mianowicie o Apache Solr, o którym gadam od kilku paru miesięcy i nie tylko gadam, bo też piszę na LinkedInie, na newsletterze. Natomiast zdaję sobie sprawę, że takie krótkie wideo, krótkie filmiki, krótkie materiały to nie jest to, co zastąpi solidną, metodycznie wyłożoną, przygotowaną wiedzę. Dlatego chciałem powiedzieć, że zdecydowałem, że zrobię kurs online. Kurs, który będzie od A do Z pokazywał, czym jest Apache Solr i jak można się w nim odnaleźć, a przy okazji będzie to robił w taki sposób, żebyś się nie zanudził, żebyś miał czy miała z tego frajdę i żeby to zostało na dłużej. Czyli przygotuję to w taki sposób, wykorzystując takie techniki, żebyś nie miał przypadkiem, czy nie miała możliwości, że pójdziesz, skończysz kurs i za tydzień nic nie będziesz pamiętać. Więc tyle w zasadzie. Jeżeli jesteś zainteresowany, zainteresowana tego typu metodycznie ułożoną wiedzą z Apache Solr, o co wiem, że jest naprawdę trudno, o dziwo, bo to jest bardzo dojrzała, solidna technologia. Natomiast kursów jest malutko, po polsku chyba żadnego nie ma, z tego co wiem. Więc jeżeli jesteś zainteresowany, zainteresowana, na dole jest link do listy, ale listy newsletterowej, takiej dla oczekujących, dla osób, które są zainteresowane. I tam na razie będzie cisza, nie będzie żadnego spamu, nie będzie żadnych maili, natomiast w pewnym momencie, jeżeli już przyjdzie ta chwila, że nadejdzie premiera za parę tygodni, ty pierwszy, pierwsza się o tym dowiesz. Będzie okno czasowe, kurs nie będzie trwał, tak nie będzie opublikowany i później wisiał w internecie w nieskończoność. Będzie okno kilku tygodni, tak jak z fundamentem Apache Spark, więc ty się o tym dowiesz w pierwszym rzędzie, o tym oknie czasowym, żeby nie przegapić. Dodatkowo na początku, tak jak to zwykle bywa, jako że zakładam, że nie będzie to idealne, to na początku ta cena będzie ciutkę niższa, a dla ciebie będzie jeszcze szczególnie bardzo konkretny rabat. Dlaczego? Dlatego, że zapisując się na listę, mimo że to jest totalnie niezobowiązujące, to dla mnie to jest bardzo fajna informacja. Mniej więcej czego mogę się spodziewać. I to jest dla mnie naprawdę bardzo dużo, bardzo ważne, więc chcę Ci to wynagrodzić. Razem tworzymy team, Ty mi pomagasz, ja Ci pomagam, więc chcę Ci to wynagrodzić. No to co?
Zapisz się na dole, jeżeli Cię to interesuje. Jeżeli chcesz, aha, jeszcze jedna rzecz, jeżeli chcesz dostawać przez ostatnie tam tydzień, 2 tygodnie takie małe triki, małe tipy, jak sobie radzić, żeby było lepiej z Solrem, to jeżeli chcesz to wszystko, na dole jest link, zupełnie niezobowiązujący. Tworzę osobne wideo, bo wiem, że niekoniecznie musisz oglądać każde z nich, niekoniecznie każda jedna funkcjonalność Cię interesuje, natomiast chciałbym, żeby Cię to nie ominęło. No to co? Widzimy się na kursie, widzimy się w newsletterze, mam nadzieję. Trzymaj się, miłego dnia, hej.